E, ja jestem.
Ja jestem.
No to ja jest też jestem.
Dobra, no to taktyka oczywiście.
No właśnie się zastanawiałem, kto jeszcze jest, że ja jestem.
Nie no, spoko, tak to, bo jakbym był, to od razu bym pomógł, bym powiedział, kto jest zły.
O, Lion, dzień dobry. Nie, ty nie jesteś innocentem, co ty pierdolisz?
No widzę. I procentem.
Tu, no w sensie zainfekowanym.
Jak nie jestem? Jak jestem.
Jak coś...
A nie, no to, no to tak, nie jestem, nie.
Erdem, Erdem, Erdem jest, in, jest, Erdem jest zainfekowany jeszcze.
Dobra.
Jestem zainfekowany.
Aha, dobra, dobrze wiedzieć.
To jest.
Dobra. Dobra. Najgorzej, hmm, jakby go by...
No ale i tak trzeba wszystkich rozjebać. <laughs>
Najgorzej tylko, że ten R.
Kurde, wszystko mi zbierają w ogóle, tragedia.
Who shall we track?
O.
Kto tu jest?
R D M przydała.
Lion.
To ja jestem...
Dobra, nie, nie widzisz tego.
Nie widzę wcale. Spokojnie.
Ta se... Dawaj ją może. A dobra.
Ale nie możemy zabić, bo wiesz, najpierw musi jedna osoba zginąć, wtedy da się. Tak to no.
No nie, no wtedy muszą wszyscy wygłosować.
No, no tak, ale wątpię, że mi od... że...
This is my camera.
Serio? Ja chciałem tą kamerę.
Nie widzisz tego.
Czekaj, jest tu, czekaj, random tu jest, random tu jest. O, dobra, blokuję go, blokuję go. Dobra, nic nie, nic nie widział.
Nic nie widział, nic nie słyszał. Tu jest druga kamera.
O, gdzie jest?
Tu w tym pomieszczeniu. Tu.
Mm, ktoś mi chyba wziął znowu.
A ja tego nie używałem nawet. A jak to się używa?
E, szczerze to robi ci zdjęcia, Max ci to robił, nie pamiętasz? O! O, to dobra.
Zrobiłem ci zdjęcie.
Robi
Tu jest.
A, czekaj.
zdjęcia i oślepia, ogłusza zabójcę, bo zabójca się tak ogarnia, żeby ogłuszyć.
O, o, super. O, skakuję terminal.
Jakbym teraz <laughs> zaczął strzelać w Erdema, <laughs> to byłoby bardzo złe, czy, czy tylko trochę?
O, amunicja, przyda się.
Nie rób tego. O nie.
Dobra. Nie, to jest to.
Dobra, gramy na po...
O, dobra.
Gramy na poważnie.
To ja.
Dobra, jestem robot... robakiem.
Ej, czekaj, da się tu wejść? Ej, patrz, czekaj. O, ej, da się tu wejść.
O nie, me, ratuj mnie.
To ja, to ja! Stój!
Ty, dobra, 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 to bazalt, to bazalt.
No puść mnie na nią! Kurwa, no Max, no ja pierdolę.
No sorry, nie wiedziałem, że to ty. Jest jeszcze ten drugi, co nie?
Czekaj. Czekaj, czekaj, co się stało? Co? Ej, zabiliście? Ktoś się zgubiłem, to był random, czy zgubiliście?
Dobra, zabiłem jakąś, ale chyba nie zabiłem. Co to jest? A, to jest Erdem.
Eee... Ej, czekaj, ktoś mnie zabił, ale kto mnie zabił? Czekaj.
Dobra, uciekam do następnego obszaru.
BuzzAlt, ty mnie zabiłeś.
Ty jesteś tą?
Afro? Nie.
Nie, ja byłem dziadkiem, zabiłeś mnie.
Ja ci nie dotknąłem jako dziadek. Ja zabiłem dwie, dwie babki. Yy, Afro i zabiłem tą pierw tą Rachel, a pierw...
No. To Erdem się załatwił.
Yy, pierw Rachel, a potem yy, tą.
A ty nie byłeś... No to, aha, nie wiem, bo...
Bo jeszcze Erdem jest.
Się...
Mógł, mógł cię Erdem zajebać.
No właśnie.
No tak.
No dlatego strzelałem w Erdema najpierw.
A ty we mnie napierdalałeś.
No.
Ja się pogubiłem, bo ten...
Wolałem bez, na bez, dla bezpieczeństwa.
No.
Tutaj badalku.
Siema.
Jak tak Dobra, zbieram
Ja chciałem tą za tobą sobie zajebać.
No.
A ja nie wiem.
Jakby co, możesz zagłosować na R D M a, bo ja nie, więc...
A leży?
Nie, żyję i się... I się bawią. E, bawią się tą dźwignią chyba. Nie wiem, jak to określić. Jest ich trójka.
Dobra, możemy kogoś zajebać, no jeden pies, no Erdema najwyżej wygłosujemy.
Strzelbę.
Mogę go zajebać?
O.
Możesz.
Czekaj, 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 dobra, dobra, dobra.
Czekaj, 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 bo oni w niego strzelają. Ten, kto padnie, tego wygłosujemy.
Dobra, pomóż.
Czyli w, w, wygłosowujemy.
O. Ta, dobra.
Jeden pies, kogo wygłosujemy.
Dobra, głosować no.
Not me, not me.
<laughs> Not me, not me.
Lying.
I've got the inspection kit.
Jeden pies, kogo wy wygłosujemy tak naprawdę. Bo i tak potem
Serio? Nie.
Eee...
zajebiemy R T M, co to za problem.
Ej, a powiedzcie, słyszycie mnie, jak będę gadał w grze?
Nie, bo ja, ja mam to w dupie.
A.
W sensie tą grę ja, ja nie, nie gadam już.
Chang
Nie, z ciekawości tak czy...
Beni taramaz inşallah ya.
is not Chang is not infected.
No, sprawdzili, że ja nie jestem zainfekowany. Mogę powiedzieć, że tryhardem.
Erdem Türk müsün?
R D M B.
<laughs>
Nie, nie słychać mnie, aż pan, myślałem, że... No.
Erdem.
Erdem. Co za Erdem? Pan robi ten Erdem.
Ja bym go wyjebał, nie? Ale to tak jeszcze...
No, no, może zrobić.
Bo mnie drażni.
Erdem.
Co tu jest?
Nie wiem. Ja od razu mówię, będę strzelał do pierwszego zarażonego, jak BuzzAlt, to ty jesteś, to krzycz, że do mnie idziesz, okej? Bo ja i tak będę strzelał.
Kto tu jest obok mnie?
E, my obaj.
Max ma tą taką czuprynę
Ja.
Nie widzisz tego.
na
Nie mam opcji, żebym tego widział. O, tam jest Erdem i tamten.
Ej, strzelają się, strzelają się.
No ale jest ten.
O, dobra, walka w klatce.
To ty?
Jak mnie zabił? Ja ledwo co się przemieniłem. Kurwa, ja się prze...
Dobra. Max, musisz, e, a nie, Bazal.
Ej, to ja jestem. Stop.
No, Erdem jest...
Ja biegnę przy drzwiach, jestem tutaj.
O, e, uważaj.
Jestem przy R D M, jesteśmy w dwójkę.
E, Erdem bije, jest przy drzwi.
To ja, to ja, to ja. Aha.
To nie ja, ja cię nie strzelam.
Dobra, to nie ty.
Dobra, uciekam do, do następnego chapteru, pierdolę to.
Ja też, nie martw się. Kogoś zabili? Nic.
Lion nie żyje, czemu Lion nie żyje? Kto? Erdem cię zajebał?
Nie, właśnie, nie wiem, tak szczerze, ktoś obok mnie
No, Erdem.
Nie no, ja nie żyłem, <laughs> więc trudno, żebym cię zabił.
był.
On już wcześniej zginął. O, mam max amunicji.
Ale dosłownie, ale tak szczerze, odkryłem fajnego buga. Normalnie wszedłem sobie na taką szafkę wysoką na tej mapie. A mnie bił po kostkach. Mnie zabił.
Ja bym tego Erdema wyjebał, bo mnie denerwuje. Ale to musimy być wszyscy...
Możemy.
Aha, kurwa, nie ma tego.
Ej, czy kto do mnie strzela? Erdem do mnie strzela. Erdema idź, bo do mnie strzelał. Masz tutaj, BuzzAlt. Możesz go wywalić, bo mi pewnie chciałem go wywalić.
Tylko teraz musimy wypierdolić tego drugiego, surwa.
Nie ma problemu.
E, on jest... O, obok...
On jest obok mnie. Strzelić, zastrzelić go?
A. Tak, zawsze.
Tak, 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 tak.
Proszę bardzo.
<laughs>
Ej, ale te...
To jest taka chromowa, że ja...
E, no, gdzie jest... Idiot, idiot!
Czekaj.
Jak chcesz, proszę zagłosować, ja ci nie przeszkadzam. Totalnie.
No i co? No i co?
Są jakieś obiekty.
Mogę to wziąć?
No one's going to stop me from getting out of here.
Jakąś strzykawkę wziąłem.
Fajnie.
Dobra, Maksiu, to teraz na śmierć i życie.
Okej.
Dobra, P V P, jeden versus jeden.
Okay. dwadzieścia sekund. Open escape hatch.
Zagłosowałem na wyjście. <laughs>
X D.
Dałem ci fory, Max.
No właśnie widzę.
E, o, można dać normalnie te.
Jest.
I dostałem na więcej punktów z wszystkich meczy.
X D.
Jakie to jest kurwa głupie, ja pierdolę. Znaczy gra jest fajna, ale potrzebna jest
No.
To jest śmieszne.
sześcioosobowa ekipa, żeby w to fajnie grać.
Mhm.
Doesn't look good.
Tak.
Ej, tak szczerze, ja myślę, że Jimmy, Jimmy'emu sobie spodobałby się ta gierka, tak szczerze, bo taka...
Znaczy mi tak, tylko że nawet...
Bo tak szczerze, taka trochę wygląda jak In Silence, dosłownie też takie są takie postacie.
Oj, w In Silence to żeśmy grali kurwa pięć, pięć, pięć gier, więc jeszcze po...
No, no wiem,
Nie, poza, poza tym jeszcze z dwa żeśmy zagrali, więc... Ja bym to tak, tak nie, nie, nie rozpędzał się, Lion.
Do you not have mic?
wiem, ale nie, że takie podobna, bo jak widziałem jeszcze w odcinki, to właśnie też tak, takie postacie, takie potwory brzydkie.
How do you play this game without a microphone?
W In Silence jest jeden potwór.
Dobra, to nie działa.
No, to są tylko dwie.
Yeah, that makes sense.
Dobra.
But brother on Discord, you still need microphone.
Gdzie jest to do hakowania?
Think about it.
Panowie, mamy problem. To jest dwóch, e, dwóch teammateów.
Na pewno.
So,
Trzeba ich zabić w pierwszej kolejności.
E, to ci już mówię, kto to jest. To jest dziadek i ten taki w koszuli takiej e, wakacyjnej.
A kurwa, żebym odblokował i że mnie wziął.
To są bardzo niebezpieczni.
Let's track the bad guys.
A, tu nic nie ma. Tam ktoś.
Lion, mam Liona.
Hello. Ja tu...
Gratulacje.
Ja. O! O Boże. To nie ja.
Byłam Ewą.
To ja, to nie ja zepsułem, to nie ja, to nie ja, to ja nie byłem.
We should keep the monsters away.
Co to ja mam? Co to jest?
Uuu. To nie byłem ja. To jest pułapka.
O, jakąś trapę żebym wziął.
No, ja, ja to wezmę, bo to jak jesteś, to cię potem stunuję. Jak jesteś na tym.
Mm. Okej, ktoś wziął pułapkę.
Ja wziąłem, żeby nie przeszkadzać, żeby nikt nie miał
Dobra, trzeba jakieś lamusa zapierdolić.
how do you even type in this game? I don't know that exists.
Witaj.
jakieś notatki.
Dom.
Zobacz.
Okej.
O, dobra, lecimy, Maksiu. Dawaj kogoś zajebać trzeba.
No.
Znaczy nie Liona.
No nie, nie, pamiętajcie, blondynki się nie zabije.
Ła!
Blondynki są na wyginięciu.
Coś we mnie napierdala!
Widzę, widzę, widzę go i widzę go. Dobra, mam go, zabity.
Całkiem?
Chyba tak, bo jest, nie, nie jest. Bleeding out. Bleeding out się. Bo mogą go podnieść.
Nie.
Czekaj, czekaj, to ja go zestrzelę, to ja go zestrzelę. Gdzie on jest?
Nie, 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 zostaw go, zostaw go.
Ja stoję tutaj, żeby go nikt nie podniósł.
Tak, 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 stój tu. Kurde. E, załatw, uważaj, idzie ktoś do ciebie.
Ej, jeden się kryje w tych. E, wkryje się w tych, przy drzwiach tych ewakuacyjnych. W kącie.
Dobra, trzasnąłem go jeszcze raz.
Mam dziadka. Tylko otrząsnięty jest, a nie załatwiony.
Przy szafkach jest. Jest tu ktoś? Halo?
Eee, czekaj, mamy tam kogoś.
Nie? Przy szafkach ewakuacyjnych tu stoi. Kitra się.
Też ciachnąłem gościa bardziej niż...
Ty, ty,
I jest, w trójkę jesteśmy, co jest grane?
O nie.
ty.
Mm. Dobra.
No to.
Też ciachnięty, kurde.
To, patrz, widzisz, widzę cię.
Mm. Wychodzimy? Wychodzimy chyba.
Czekaj, a wszyscy wyszli?
Chyba tak.
Nie, ja, ja jeszcze zostałem, ja, ja muszę...
Dobra, no Lion to się nie liczy. Siema, siema, co tam słychać?
Who had the antidote and the antidote me?
Lion, że tak powiem, w tym, w tym zestawieniu się nie liczysz, bo ciebie nie chcę <laughs> zajebać.
So yeah, yeah, he
A, w takim sensie, dobra.
No.
antidote.
Ktoś, nikt nie zginął, kurde.
Wszyscy żyją, kurwa, trzeba było kogoś wygłosować. A może tego nie teammate'owego gościa jakiegoś. Tego randoma.
Let me scan them.
Ej, tu można, ej, tu można pisać. On napisał okej.
How do I can scan?
Eee.
Patrz, tego nie wiedziałem.
E,
Masz tam.
Ale ej, uważajcie na tego dziadka, bo on ma strzelbę.
Co tam słychać?
Um, Cheng też ma teraz strzelbę.
Uważaj.
O chuj tu chodzi, panie.
Where the...
Panie Janie.
O, pułapka.
Niech pan kurwa
Co zrobić?
Ja uważaj, klikamy.
wstanie.
Oh, uh, uh, Lisa, Lisa.
O, widzieli, jak piłem krew.
She drank blood.
Nie, nie,
Come.
Leżę, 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 nie głosujcie, nie głosujcie, nie głosujcie, nie głosujcie.
nie, nie.
Uh, it's...
Zabijcie tego gościa, tego gościa, tego gościa.
Tamtego.
Głosujcie na tego gościa.
Vote, vote, Lisa, fast, fast, fast.
Nie... No i chuj, kurwa.
Nie! Zastrzelili cię.
Widzieli, jak krew piłem. Szymaciarze.
Kurde, szybko, tamtego.
I jeszcze Maxa zajebali, no i chuj.
No, Lion, strzelaj w tamtego.
Ju.
Dobra, dzięki.
Oh, why you
Ale nie mogę, bo i tak potrzebne są jeszcze jeden głos był potrzebny, a ta,
Psychicznie do pracy, no kurwa,
Kurde.
a ta nie...
ja też wracam w poniedziałek po urlopie i jest kurwa lipa.
A ta nie chciała, a ta nie chciała głosować, były trzy potrzebne, a jest, a jest tylko dwójka.
Ale też dopiero w poniedziałek. No zaraz będziemy grać w D B D, grasz z nami?
No i dobrze.
A, a kto jest?
A Silea jest na tym. Na
Asila? Kto to?
Twitchu.
Chwila.
A, no to miło poznać Asila.
I saw Nina drink, but uh, I don't know, it's maybe not Alex, but I think it is.
No przecież grałeś z nią.
Chodzi ci...
Ask him next.
Hej, Lion.
Asila, nie kojarzę takiego niku.
Jak nie kojarzę?
No
Nie,
I'm following you.
nie.
no Lion chyba grał z Sileą, nie?
I believe you, man.
Nie, chyba nie było go wtedy.
A może go nie było wtedy?
Nie, nie było. Nie było ich chyba wszystkich jeszcze wtedy.
Nie, no byli.
Czyli?
Wydaje mi się, że byli.
No.
No tak. Studia, fajna sprawa. A co w końcu studujesz? I gdzie w końcu? Że mówiłeś coś o Warszawie, Krakowie, coś takiego?
One się budują.
Asila, nic nie posiadam.
A, myśmy w trójkę grali tylko.
No.
To może faktycznie, zanim wyście przyszli.
Nie, nie było.
Mi się jakoś kojarzyło, że, że, że już chłopaki byli reszta.
Dobra.
Nie graliśmy, bo ja
Nie, raczej nie żyje.
A, w Bielsku.
ta, na taka...
No to też fajnie.
Nie, ja... Ja kojarzę tylko, że graliśmy w tą... O, to ty, to nie, to ja, to ja, to ja, to ja.
Nie, kasztani to kasztani, to jest troll jedynie.
To ja. No, kasztani. O, uważaj!
Ła, ktoś mnie walnął. Strzelaj w niego, strzelaj!
Dobra.
Nie, bo ja...
Nie mogę, odporne obrażenia.
Kasztani to kasztani.
O, właśnie, po... zapomniałem o kasztanie. Ej, w ogóle dawno jej nie było. A, zabij go!
Kurde, no, bij go, bij go!
Żałujesz?
No bij go,
No
O, dobra.
no.
wiem, wiem, agent to od ciebie, ziomek.
No, dobra. Nie mogłem go bić. Próbowałem go zablokować.
To wiem.
Dobra.
Ja sam chyba żeśmy grali nawet tylko z nim, w sensie, że
To ja, to ja.
Wiem, wiem, wiem.
ciebie wtedy nie było. Bo napisał na streamie albo na Discordzie?
Ale kto? Kto?
A, agent.
Tak,
Ziomek od, od
Agent?
tak.
Silei.
Tak, tak, pamiętam.
O Boże.
Pamiętamy ich. Ja ich dobrze pamiętam.
Ja nie, ja nie, ja nie, ja nie znam.
Ciebie wtedy nie było. A więc nie, nie dziwota.
Cie, nie, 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 faktycznie ich jeszcze nie było.
Nie, nie było go.
Jeszcze tutaj
Jimmy Jangi ani tego.
Arianki ani ciebie jeszcze nie było wtedy.
Mm-mm.
Mm.
Znaczy, że tak powiem, urodzeni musieliście być. <laughs>
No, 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 wiem, wiem, wiem.
A, ty już całkiem nie grasz w D B D. Mhm.
A w, no w sumie też się nie dziwię. Po tych decyzjach, co dzieje się w D B D, to w sumie się nie dziwię.
Nie no, bo ty, ty chyba masz kurwa z tysiąc coś godzin, nie?
Wie...
Albo nawet <laughs> więcej. Już nie pamiętam, ile ty tam miałaś.
Mogę wchodzić obok niej, od tej, koło tej dziewczyny.
Dobra, ja mam tu patrzeć, to...
Nie wiem.
A nie, bo ty jeszcze Maxiu gra.
Dobra, szukamy tej randomki, czekaj, ja idę ci pomóc.
No.
Weź zapierdziel. A nie, bo ty jesteś kurde...
Mam ją.
Z... A nie, wy jesteście w dwójkę, zajebcie ją i tyle, no.
Dobra, dobra. Jest, jest. O to.
Rozegrajcie to jak mężczyzna z kobietą.
Czekaj. Dobra, nie żyje. Jej. Nie żyje. Dobra, gites. Dobra.
No dobrze, wejdź, wejdź. Zawsze możesz do nas wbić na Discordzie.
Ej,
Wow, <laughs> to moja bomba, którą sam sobie ustawiłem. X D.
po co tam zostawiłeś bombę?
Tylko nie wiem, czy ty jesteś na tym nowym... Już nie pamiętam. Tam też zmienił znowu. Ale to już od dłuższego czasu.
No, bo... Czekaj, jak mam tą stąd uciec? Tędy, czekaj.
No tutaj masz hacza.
Nie wiem, czy ty jesteś w końcu, czy nie.
Albo fuzy robisz, albo hacza. Nie, hacza nie możesz, bo jest ciemno. Fuzy musisz robić.
Dobra. O, widzę je, dobra.
Mm, jakoś da się z tego wyjść? Tak, na te, pomogę ci.
Czekaj, jedno już jest. O, tam z tyłu jest, czekaj.
No ja ci pomogę, nie, spokojnie.
Dobra, dobra.
Mam już.
O, amunicja. Chętnie wezmę. Czyżby w końcu uda mi się uciec?
O, tysiąc sto, no właśnie. No to i tak wciul. Ja myślałem, że więcej. Kto inny chyba miał więcej.
Czekaj.
Buu. Nie chcesz mnie załatwić?
Dobra. To?
No, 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 bo ty mówiłeś właśnie, tu masz to...
Nie.
Steamowe miałaś, nie? Że tam bana miałaś i potem... Na Empiku?
O, epikowcy, to jest bardzo mało.
O kurwa. No ja się nie dziwię, że w to nie grasz. No my też dzisiaj chyba wracamy po przerwie. Graliśmy w Bubuna, ale okazała się chujową grę za niespełna dwie stówy.